Minął miesiąc od naszej demonstracji, właściwie to była taka pikieta trzydniowa z nocowaniem pod Sejmem dwudziestego pierwszego i dwudziestego czwartego lutego. Zakończyliśmy w związku z rozpoczęciem wojny, ale to wydarzenie okazuje się trwać. Ja przypomnę, że tego dnia też była demonstracja rolników, bardzo huczna, ograna świetnie przez media, nic z niej nie wyniknęło. My skoncentrowaliśmy się zupełnie na innej formie działalności, rozmawialiśmy ze wszystkimi klubami parlamentarnymi, apelowaliśmy o to, aby działać w temacie Nowego Ładu, nawet jeśli to nie będzie przypisane ani nam, ani żadnemu innemu politykowi. Spodziewaliśmy się te, tego, bo też słyszeliśmy, że PiS za nic w świecie nie zrezygnuje z Nowego Ładu, więc szczerze mówiąc, liczyliśmy, że jeżeli cokolwiek się zmieni, to i tak PiS oczywiście sobie przypisze zasługi tej zmiany. Moi drodzy, to jest dowód na to, że warto rozmawiać. Nie warto zawsze chodzić, krzyczeć, warto rozmawiać. To jest dużo lepsza forma działalności, bo dlaczego o tym dzisiaj nagrywam materiał? No bo już wczoraj wieczorem wybuchła informacja, że PiS planuje obniżenie podatku z, dla P I T, czyli dla osób prowadzących działalność gospodarczą, z siedemnastu do dwunastu procent. Oczywiście nie pada słowo, że się wycofują z Nowego Ładu, ale umówmy się, że dla milionów przedsiębiorców, którzy prowadzą jednoosobową działalność gospodarczą, którzy nie uciekli w spółki, <laughs> chociaż to też się wydarzyło między styczniem a lutym, to dla nich wszystkich właściwie Nowego Ładu nie ma, gdyż zwyżka związana z opłatami za e, ubezpieczenia zdrowotne liczone od dochodu będzie skompensowana obniżonym podatkiem. Czyli mówiąc w skrócie, PiS właśnie wycofał się z Nowego Ładu. Nie było ku temu żadnego impulsu, nie było żadnych danych wyjątkowych, nie było żadnego, nie wiem, gigantycznego protestu. Te mechanizmy, które uruchomiliśmy w lutym, dzięki naszej wytrwałości, dzięki temu wymarznięciu się nocami, które zwróciły uwagę wszystkich parlamentarzystów i dotarło to też do rządu, wiemy o tym, że były te nasze postulaty rozpatrywane. Dzięki temu naszej wytrwałości udało się zatrzymać Nowy Ład. Oczywiście na razie w formie deklaracji, ale myślę, że do tego dojdzie, bo wiemy wszyscy, że nie da rady utrzymać w tej sytuacji, szczególnie w której się znaleźliśmy, tych warunków finansowych. W związku z tym zachęcam Was do dalszej współpracy z Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców, do dalszej aktywności, do dalszego zrzeszania się, zaangażowania. Zostańcie z nami, razem możemy osiągnąć więcej.